Noddy po przygody autkiem rusza w świat. Noddy na czapce ma dzwoneczek śliczny, który wciąż nam gra. W krainie zabawek on wszystkich zna, wy też poznacie go. Zagości w waszych dziecięcych snach i to nie jeden raz. Noddy, Noddy, Noddy.
Noddy kupuje ogrodowy parasol.
W krainie zabawek był piękny letni dzień i Noddy był szczęśliwy, że może go spędzić na świeżym powietrzu.
Dzień dobry, Tessie. Dlaczego siedzisz pod parasolem? Przecież nie pada.
To nie jest parasol od deszczu, tylko od słońca.
Od słońca?
Chroni przed palącymi promieniami słońca.
A wieczorem, kiedy siedzisz sobie w ogródku, taki parasol chroni cię przed komarami.
Uwielbiam siadywać wieczorami w ogródku. Powinienem mieć taki parasol. Moglibyśmy sobie dziś zjeść kolację na powietrzu. Ile kosztuje taki parasol?
Dziesięć sześciopensówek.
Dziesięć? Zaraz zobaczę, ile mam. Jedna, dwie, trzy. Mam trzy sześciopensówki. To muszę zarobić jeszcze siedem. Pójdę do Wielkouchego. Może on ma dla mnie jakąś pracę.
Powodzenia, Noddy!
Wielkouchy, czy przyjdziesz dziś do mnie na kolację w ogródku pod parasolem?
Z przyjemnością, Noddy. Dziękuję za zaproszenie. Nie wiedziałem, że masz ogrodowy parasol.
Nie mam, ale właśnie mam zamiar go sobie kupić. Masz dla mnie jakąś pracę?
Niestety nie mam. Właśnie wyjeżdżam do mojego kuzyna Małouchego, bo dziś ma urodziny. Tu mam dla niego prezent. To klaser na znaczki. W przyszłym roku kupię mu znaczek. Gdzie jest mój rower? Zostawiłem go przy płocie.
Nie ma go przy płocie.
Ktoś go zabrał. O, jak ja się teraz dostanę do domu mojego kuzyna?
Mogę ci pożyczyć mój samochód.
O, dziękuję ci, Noddy. Dobry z ciebie przyjaciel. Wprawdzie dawno nie prowadziłem, ale mam nadzieję, no, że uda mi się ruszyć. Dziwny ten twój samochód. Nie chcę jechać prosto.
Patrz na drogę, nie rozglądaj się na boki.
Patrzę przed siebie. Tak widzę lepiej.
Uważaj, Wielkouchy!
Nie bój się, Noddy. Patrzę na drogę.
Co to było?
Samochód pana Sparka wpadł do rowu.
Do rowu? Zawsze uważałem, że pan Spark to dobry kierowca. No, dalej już mogę jechać sam.
Nie jedź za szybko i zwalniaj na zakrętach.
Nie martw się. Potem ci zapłacę sześć pensów. Nic się nie martw. Na pewno dam sobie radę.
Dzień dobry, panie klaunie. Ma pan jakieś kłopoty?
Tak, muszę zanieść ten kosz z owocami aż do portu.
Chętnie panu pomogę i zaniosę ten koszyk za sześć pensów.
O, naprawdę, Noddy? Bardzo ci dziękuję. Hopla! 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 Proszę, Noddy, oto twoje sześć pensów.
Dziękuję.
Dzień dobry, Noddy. Co tu porabiasz?
Masz może dla mnie jakąś pracę?
Mogę mieć. Dam ci sześć pensów za zwinięcie tej liny.
Chętnie to zrobię.
Tylko zwiń ją równo i starannie.
O, o, ojej, ale to kręcona praca.
Noddy, gdzie jesteś?
W środku tego zwoju.
Och, dlaczego się tym owinąłeś, głuptasie? Kiedy się zwija linę, trzeba stać na zewnątrz zwoju, a nie w środku.
Nie powiedziałeś mi tego. Dzień dobry państwu.
Dzień dobry.
Noddy.
Czy znajdzie się tu dla mnie jakaś praca? Wezmę tylko sześć pensów.
Owszem, mógłbyś.
Policzyć kury.
Kury? A dlaczego miałby liczyć kury, kochanie?
Bo jutro mamy niektóre z nich
Zanieść na targ, oczywiście. Zacznij liczyć, Noddy.
Chodźcie tu, kurki. Jedna, dwie, trzy. Och, stójcie spokojnie. Cztery, pięć. Jak mam was policzyć, jeżeli ciągle uciekacie? Sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzysta czterdzieści jeden, trzysta czterdzieści dwa, trzysta czterdzieści cztery.
Jak tam, Noddy? Skończyłeś już liczenie?
naszych kur?
Tak, mają państwo trzysta czterdzieści cztery kury.
Tak dużo, a myśmy myśleli, że mamy tylko...
Dwadzieścia kur. To wspaniała wiadomość. Proszę, Noddy, za twoją ciężką pracę.
Dostaniesz od nas dwie sześciopensówki.
Dwie sześciopensówki.
Dziękuję. Jestem, Dino. Jak to dobrze, że masz jeszcze te parasole.
Zebrałeś już dziesięć sześciopensówek?
Jeszcze nie. Wcale nie tak łatwo znaleźć dziś pracę.
Może lepiej, gdybyś został na rynku. Tu zawsze jest jakaś praca.
To dobry pomysł, ale co mógłbym robić?
Mógłbyś zostać czyścicielem.
Oczywiście. Każdy ma coś do wyczyszczenia.
Noddy czyściciel! Przynoście wszystko, co chcecie wyczyścić!
Noddy, co to ma znaczyć?
Czyszczę wszystko, panie policjancie, za jedyne sześć pensów.
Naprawdę? O, to możesz zacząć od wyczyszczenia moich butów.
Dziękuję.
Mają się tak błyszczeć, żebym mógł w nich się przejrzeć.
Proszę, pani Sali, na obrusie nie ma ani jednej plamy.
Dziękuję ci, Noddy. Oto moje sześć pensów.
Dziękuję. Mam już dziesięć sześciopensówek.
Noddy, wyczyść mi ten rower!
Przykro mi, chytrusie, ale już skończyłem pracę.
Jeśli mi go nie wyczyścisz, wyleję na ciebie kubeł wody. <laughs>
No dobrze. Ale to kosztuje sześć pensów.
Bierz się do roboty, ja tymczasem pójdę na lody. Jak wrócę, rower ma być czysty, jasne?
Ach, jeszcze nigdy w życiu nie pracowałem dla goblina. Ej, chwileczkę. Znam ten rower. On wcale nie należy do Chytrusa. To jest rower Wielkouchego.
<laughs> Ależ ze mnie przystojny mężczyzna. <laughs> Tak, yy, wołałeś mnie, Noddy?
Panie policjancie! Tak, to jest skradziony rower Wielkouchego.
Czyżby? A kiedy go ukradłeś?
Ja go nie ukradłem. To Chytrus zabrał go sprzed domu Wielkouchego, a teraz dał mi go do wyczyszczenia.
Na pewno? A gdzie zatem jest ten niecny goblin?
Najspokojniej na świecie poszedł sobie na lody.
Poszedł na lody. No dobrze, pójdę po niego. A ty wyczyść ten rower, ma lśnić jak moje buty. Chcę w nim zobaczyć moją twarz.
Dobrze, panie policjancie. Potem pójdę i kupię parasol.
O, to była wspaniała kolacja.
O tak, pyszna, wyśmienita.
Mam dla ciebie niespodziankę. Zajrzyj pod koc.
Pod koc? Co to może być? O, mój rower! Znalazłeś mój rower, Noddy!
Ukradł go goblin Chytrus.
O, Noddy, jesteś bardzo dzielnym chłopcem. Czy to ty tak pięknie wyczyściłeś mój rower?
Tak, ja, ale chyba nie zrobiłem tego najlepiej. Pucowałem go i pucowałem, ale ciągle nie mogę zobaczyć w nim twarzy pana policjanta.
Nie szkodzi. Prawdę mówiąc, wolę oglądać twoją buźkę.
Ja też, ach, wielkouchy.
<laughs>
Naprawdę? <laughs>
Opracowanie wersji polskiej EUROCOM.